Hej, ja jestem Fabi, a w dzisiejszym odcinku podsumuję wszystko, co do tej pory wiemy o wyjściu nowego trybu kreatywnego dwa zero do Fortnite. Jeszcze przed odcinkiem zostaw subskrypcję z dzwonkiem, aby zawsze być na bieżąco i nie przegapić żadnego nowego tego typu filmu. Jeśli chcesz, możesz również stawić łapeczkę w górę dla zasięgu, no i zapraszam Was również na mojego TikToka, do którego link znajdziecie w opisie. Zacznijmy od tego, czym w ogóle będzie ten Creative dwa zero. Główna zmiana to całkowicie nowy tryb edycji naszych obiektów na trybie kreatywnym, no i ma do tego służyć całkowicie nowa aplikacja, za pośrednictwem której będziemy tworzyć nasze budowle. Ogromnie ułatwi to wszystko stawianie nowych struktur na mapie. Hypex na swoim twitterowym profilu przedstawił nam niektóre z funkcji, które będą dostępne na nowym kreatywnym dwa zero. Jeśli chodzi o te funkcje, będą to między innymi tworzenie naszych własnych budowli, otoczenia, a także ogromna galeria struktur Epic Games. No i z takowej galerii bierzemy sobie na przykład jakiś domek z Fortnite i stawiamy na naszą wyspę. Także jest to naprawdę bardzo fajna opcja. Jeszcze lepsze jest to, że gracze najprawdopodobniej stworzą swoje własne mapy i na przykład dzięki temu mogą powrócić jakieś stare wyspy, jak ta z rozdziału pierwszego, a jak na pewno wiecie, naprawdę ogromna ilość graczy Fortnite chciałaby, aby ta wyspa wróciła do naszej gry. Zamiast obecnej nam mapy Fortnite z rozdziału czwartego. To, co na tej mapie się znajdzie, będzie zależało tylko i wyłącznie od Was i będzie Was ograniczała tylko Wasza wyobraźnia oraz limity narzucone przez twórców, ponieważ w specjalnym programie będziemy mogli tworzyć nasze własne budynki czy struktury, dzięki czemu w nowym trybie kreatywnym dwa zero powstanie wiele nowych eventów, kolaboracji czy skinów stworzonych przez graczy. Jednak nie będzie można zapomnieć, że stworzenie takiej na przykład mapy będzie niesamowicie trudne i będzie trzeba włożyć w to masę pracy oraz spędzić kilka godzin w grze. Ale osobiście myślę, że będzie to warte każdego wysiłku. W dużym skrócie to po dodaniu Creative dwa zero gracze będą mogli zagrać na starych mapach, obejrzeć naprawdę kozackie eventy, projektować własne kolaboracje i skiny. Data wydania takowego trybu to najprawdopodobniej koniec stycznia obecnego nam dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a biorąc pod uwagę to, że dokładnie we wtorek, czyli siedemnastego stycznia, będzie miała miejsce kolejna wielka aktualizacja dwadzieścia trzy kropka dwadzieścia, która wprowadzi pierwsze pliki tego trybu do naszej gry. I to byłby już koniec tego materiału. Jeśli Ci się spodobał, fajnie by było, gdybyś stawił łapeczkę w górę pod tym filmem, aby ten trafił do większego grona odbiorców. Możesz stawić również subskrypcję z dzwonkiem, jeśli chcesz mnie wesprzeć. I ja na ten moment się z wami żegnam. Yo!